Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie, a w dzisiejszym odcinku po naprawdę dosyć długiej przerwie chciałem Was zaprosić po raz kolejny do historii pewnego gracza. Witam z tej strony Snow i ci z Was, którzy nie znają w ogóle tego formatu, to zachęcam do obejrzenia poprzednich dwudziestu dwóch czy tam dwudziestu trzech odcinków. Już nawet nie pamiętam, który ten jest z kolei, ale na pewno zobaczycie na miniaturze. E, W tym formacie, przypomnę tylko, opowiadam o tym, jak wyglądała historia mojej gry, tak mniej więcej od pierwszego gra, od pierwszego dnia, e, aż do teraz, także zachęcam. Wiem, że te odcinki pierwsze jeszcze wyglądają, e, trochę inaczej, tak, no bo kanał był wtedy w zupełnie innej formie, e, ale mam nadzieję, że też będzie Wam się, e, podobać, tak. Miałem nadzieję zrobić to inaczej. Nagrywałem już ten odcinek naprawdę kilka razy i za każdym razem coś mi nie pasowało i tak stwierdziłem, że chyba jednak muszę, e, nagrywać te odcinki normalnie, tak jak były wcześniej, ponieważ inaczej to by się w ogóle chyba przestały, przestały pokazywać. Miałem trochę inny pomysł, ale wtedy edytowanie tego filmu chyba zajęłoby mi z miesiąc czy dwa miesiące czasu, e, i musiałbym zawiesić na ten czas kanał i to chyba też wcale nie byłoby dobre. E, Także polecam jeszcze raz. E, Tylko też, e, od razu powiem, że te odcinki, dużo jednak w nich jest kwestii takich, że ja po prostu opowiadam o tym, co działo się na moim królestwie, także, e, jeśli chodzi o wizję, to tutaj też się za dużo nie dzieje. E, Jest to taki bardziej podcast, ale oczywiście będę się starał pewne rzeczy tutaj pokazywać i opowiadać o tym, co się stało. Okej, no to tak, e, szybkie przypomnienie dla tych, którym nie będzie się chciało tych wszystkich poprzednich odcinków oglądać, to od razu powiem, e, że zaczynałem moją grę na Królestwie, e, sześćdziesiąt dziewięć, później po różnych pertraktacjach przeszedłem na Królestwo siedemdziesiąt jeden, które było olbrzymim imperium, e, z wielką ilością sojuszy, chyba z pięć, no ale później się zaczęło wszystko psuć, ludzie zaczęli odchodzić, no i w takiej sytuacji ja, e, zostałem królem tego królestwa. Poszedłem na jedno K V K, bo taki był mój plan, e, żeby później migrować, ale moje docelowe królestwo, do którego miałem migrować, się zepsuło. No i tak zostałem. E, I w tym ostatnim odcinku, który był przed tym, który nagrywam teraz, mówiłem o tym, że, e, migrowali do nas gracze, gracze bardzo dobrzy. E, I ta migracja ogólnie była dla nas bardzo ważna. Dzisiaj już byłoby mi bardzo ciężko pokazać wszystkich z tych graczy, e, którzy do nas przyszli, ale był to na przykład Ace, którego już dzisiaj z nami nie ma, to był naprawdę świetny, pierwszy nasz taki topowy, topowy garnizon, ale niektórzy gracze do dzisiaj zostali, na przykład Puj Puj to też jest gracz, który był wtedy z tamtej grupy.
E, także go dobrze pamiętam. Mad Max oczywiście też był z nimi. E, I tutaj w ogóle z Maxem to jest ciekawa historia, bo on e, przyszedł tak jakby w ich grupie, mimo że to są praktycznie wszyscy, którzy tam byli, to byli Chińczycy, poza, poza nim, przynajmniej z tego co pamiętam. Tak, to znaczy też w sumie byli jacyś gracze z Tajwanu i tak dalej, no ale wiecie, dla mnie to jest ciężkie do e, rozróżnienia. Ten tutaj gracz też, też był właśnie, e, też był z nimi, więc e, sporo tych graczy, którzy e, wtedy przyszli i jeszcze z nami zostali. Ja naprawdę niekiedy mam problem, żeby e, ich rozróżnić. Ten gracz na pewno wtedy też z nami przyszedł, także zobaczcie, to już są naprawdę lata, kiedy, e, kiedy to się wszystko stało i oni niektórzy cały czas z nami są. Kim też, wydaje mi się, że Kim przyszedł e, trochę później, ale to jest też gracz jakby z tego samego e, kręgu. E, Z tego samego kręgu byli też Dante i Snorlax, którzy od nas ostatnio odeszli, ale nie wiadomo, oni może się jeszcze wrócą, z tego co, e, co słyszałem, ten gracz też jest z tej grupy, także ich naprawdę wtedy przyszło bardzo dużo. No i co? E, No i tak jak mówiłem w tym poprzednim odcinku, na początku jest taki okres jakby miodowego miesiąca. Może to znacie, jeżeli mieliście jakąś migrację, wymigrowaliście gdzieś do królestwa albo wymigrowaliście e, skądś, to naprawdę na początku staramy się widzieć te plusy, no bo chcemy, żeby ta migracja nasza była sens. Przecież to w końcu wydaliśmy tyle paszportów nie po to, żeby migrować do miejsca i żeby później wszystkim obwieścić, kurczę, to jest gorzej niż tam, nie? Więc y, to by wskazywało gdzieś tam, że my podjęliśmy głupią decyzję i wydaje mi się, że naturalne jest coś takiego, że choćby nie wiem co, to staramy się usprawiedliwić i twierdzić, że to nasze królestwo nowe jest lepsze, a widzieć tamte nasze, e, które było jako e, gorsze. E, Natomiast no, jak e, te parę tygodni, czy niekiedy to jest kwestia miesięcy, no, no i jak to trwa latami albo w ogóle wiecznie, to fantastycznie oczywiście, ale wydaje mi się, że to się rzadko zdarza. Wydaje mi się, że jest też taki okres, w którym e, ci gracze myślą, a wiecie co, a może byśmy zrobili coś inaczej i tak dalej. Tym bardziej, że ta migracja była bardzo, bardzo ryzykowna i ja doskonale o tym wiedziałem, bo myśmy wtedy mieli naprawdę dużo takich graczy średnich, słabych e, i jeśli chodzi o siłę, e, taką siłę, e, to może gdzieś tam byśmy równoważyli tą grupę, która przyszła, ale jeśli chodzi o taką rzeczywiście walkę, to myślę, że gdyby oni tylko chcieli, to by nas po prostu zniszczyli, tak? To była też w ogóle ciekawa relacja z nimi, bo myślę, że oni mieli gdzieś tam świadomość tego, że gdyby zaczęli wojnę domową, to mogli te królestwo przejąć w całości. Ale wielki plus był ich taki, że naprawdę nie chcieli tego robić, nie mieli takich właśnie wrednych planów względem nas i naprawdę zawsze z nami współpracowali, e, za co będę im wiecznie e, wdzięczny, tak? Bo to była naprawdę bardzo duża zmiana dla naszego królestwa, o czym jeszcze pewnie w przyszłości będę opowiadał. No i cóż, takie pierwsze zgrzyty, które się zdarzyły, to oczywiście Kraul, tak? No bo oni przyszli do naszego królestwa i od razu, e, chwileczkę, e, od razu na przykład niektórzy zaczęli zabijać tutaj właśnie e, tych e, Iron Hand, nie pamiętam, żelaznoręki, jak on by się tam e, nie nazywał, tutaj akurat ktoś go też już zabił. E, Tak czy inaczej, e, chcieli sobie po prostu to zbijać, żeby zbierać e, chociażby, wtedy jeszcze były ważne te e, ciche sądy, tak, czyli te Chcieli to zbierać, chcieli zabijać e, i byli w tym dosyć aktywni. No a u nas był Crawl i tutaj było pierwsze takie, że ja mówiłem, no niestety Crawla nie odpuścimy w naszym królestwie, choćby nie wiem co, więc zachęcaliśmy ich bardzo do tego, żeby dołączyli do Crawla, ale żaden z tych graczy nigdy do nas nie dołączył poza e, Maxem. Mad Max e, do nas dołączył, robił tam kilka crawli, ale niezbyt często. E, Tak czy inaczej, e, na pewno, na pewno to była taka pierwsza kość niezgody, nie? Gdzie ja mówię, nie no, du- dużo rzeczy możemy rozmawiać, ale Crawla nie odpuścimy, bo to było dla nas bardzo ważne, dla wielu graczy, którzy e, byli u nas w królestwie i umowa była taka, że my tak naprawdę nie potrzebowaliśmy już tych szkicy e, i mogliśmy te szkice im zostawiać i mówiliśmy, że jeżeli chcecie szkice, to będziemy wam wysyłać koordynaty, możecie sobie szkice zbierać, ale e, my nie odpuścimy tutaj tego crawla, możecie do nas dołączyć i wtedy jest spoko. Oczywiście oni jakoś nie byli tam wielce przekonani, bo to wię- ludzie, którzy do nas przyszli, to byli w większości spenderzy, a myśmy byli w większości zdecydowanej free to play. E, taki naprawdę free to play albo naprawdę very, very low spender i tak dalej. E, Więc e, jeśli chodzi o to, to było plus, no bo oni, oni wiadomo, oni nie chcieli robić crawla, bo im się tam nie chciało, tak? Woleli gdzieś tam wydać te e, parę dziesiąt czy paręnaście dolarów, żeby sobie kupić jakąś paczkę zamiast robienia jakiegoś głupiego crawla. Więc e, tutaj był to taki początkowy zgrzyt, ale zrozumieli, ok, tak robimy. Druga rzecz, jak sobie możecie wymyślić, e, wyobrazić, to oczywiście było Mightiest Governor, tak? E, Czyli Mightiest Governor, i uwierzcie czy nie, ale w czasach, kiedy ja byłem królem na dziewięćdziesiąt jeden, e, to była zasada taka, że każdy mógł po prostu nabijać punktów tyle, ile chce. Tutaj w ogóle, a możemy sobie zobaczyć teraz historię, zobaczcie, dwa razy wygrałem ja, świetnie. E, Ale u nas też widzicie, że e, jak się różni K V K, e, a jak się różni w naszym królestwie, tak? Dzisiaj oczywiście u nas to jest wszystko limitowane, e, my kontrolujemy to, kto dostaje, z- z- dostaje te złote rzeźby, a kto ich nie dostaje. E, Więc pod tym względem to jest, e, wydaje mi się, wszystko, e, wszystko spoko, ale wtedy to było naprawdę lata temu w Rise of Kingdoms, w takim królestwie naprawdę bardzo mało aktywnym i nawet dzisiaj myślę, są takie królestwa, które są mniej aktywne i wtedy po prostu zasada polega na tym, że kto chce, ten bierze, tak? Mieliśmy takie jakieś zasady, e, czy tam kogo nie można atakować, albo kiedy nie można atakować, ale ogólnie nie robiliśmy jakichś wielkich podziałów. Pamiętam, że w domowym królestwie mieliśmy chyba taką zasadę, że nie można było atakować ludzi, którzy zbierają sobie surowce po prostu na mapie, albo nawet mieliśmy tak, że w trzeciej strefie można było atakować każdego, y, a pozostałe strefy, jeżeli ktoś chciał sobie zbierać surowce, to zbierał, tak? Także zobaczcie, totalna wolna amerykanka, że nawet atakowaliśmy swoich farmerów. E, oczywiście były tam jeszcze jakieś pomniejsze walki organizowane i tak dalej, i tak dalej. No tak jak mówię, zupełnie, zupełnie inna historia. Ci gracze, którzy do nas przyszli, byli do tego nieprzyzwyczajeni, żeby w ogóle bić się ze swoimi, to było dla nich nie do pojęcia. E, No i też na pewno narzekali na to, że idzie na to jednak sporo surowców i przyspieszeń, które przecież później mieli, moglibyśmy wykorzystać na walkę. No a moja perspektywa była taka: panowie, panie, spokojnie, jaka walka, my tam w K V K to nie robimy za dużo, my tu robimy przebudowę królestwa i jak okej, jak zrobimy wielką przebudowę królestwa, to wtedy możemy myśleć o tym, co my będziemy robić w K V K. Natomiast na razie nasi gracze byli przyzwyczajeni właśnie do, em, do zbijania punktów w różnoraki sposób na Mightiest Governor i ja szczerze powiedziawszy też nie chciałem jakoś tego blokować, nie chciałem robić od razu jakiegoś takiego trzęsienia ziemi, więc robiliśmy to bardziej jakimiś takimi małymi krokami, więc na przykład mówię, okej, dobra, no to nie można atakować tych farmerów, ale kto chce, to sobie tam jakieś duele może robić e, dla tych punktów, bo szczerze powiedziawszy, wiecie, u nas nie było jakiejś mega konkurencji, to nie było tak, że całe królestwo po prostu się zabija, bij, zabij, żeby te złote rzeźby zdobyć, tym bardziej, że wtedy ci dowódcy, którzy tam byli do zdobycia, też nie byli jacyś super, tak? Oni nie byli oblegani i bywały takie, e, takie mm, jakby cykle tego Mightiest Governor, że praktycznie no nic się nie działo w tym królestwie e, i, i kto chciał, to praktycznie brał sobie tych dowódców, na których, na których mu zależało. Także e, naprawdę nie było to jakieś straszne harakiri, od razu chcę powiedzieć, no ale wiadomo, że graczom, którzy grali na dużo lepiej zorganizowanych królestwach, to trochę, trochę ich to raziło w oczy. Oczywiście dzisiaj z perspektywy czasu ja to jak najbardziej rozumiem i nie wyobrażam sobie, żeby mogło teraz tak być e, u nas, tak? Więc oni, e, ci, którzy do nas przyszli, opowiadali często, że e, właśnie u nich jest, było wszystko regulowane i to było właśnie już takie zaczynanie, że kiedyś na tamtym królestwie w sumie to było dobrze, bo im się nie podobało, że tam na przykład nie było komunikacji, że e, nie mieli szansy praktycznie na wygranie niczego, ale jeśli chodzi o właśnie takie e, restrykcje, żeby tego nie robić, żeby później walczyć w K V K, to oczywiście uważali, że to jest dobre. No i oni właśnie mówili mi mm, dużo o tamtym królestwie, że to w ogóle jakieś super królestwo, jacyś wielcy gracze, ale to wiecie, to było młode królestwo i ja często tak o tych młodych królestwach myślę, a spokojnie, młode królestwo, jeszcze e, dzisiaj jest dobre, za dwa miesiące już go nie będzie. Takie miałem w ogóle pojęcie e, o tych imperium, które no i powiedzmy bardzo często te królestwa, które się gdzieś tam pojawiały jako imperium, e, w kilka miesięcy zupełnie się rozpadały. Przecież takich przykładów moglibyśmy podać tutaj naprawdę bardzo, bardzo dużo e, w Rise of Kingdoms, więc ja nie miałem pojęcia, co to jest za królestwo i o czym oni mówią. Ech, ale co jest też śmieszne dzisiaj z perspektywy czasu, bo dzisiaj, e, gdyby mi powiedzieli, z jakiego królestwa przyszli, e, to wiedziałbym bardzo dobrze, bo to jest to królestwo e, i ten sojusz, który widzicie teraz na ekranie, czyli sześćdziesiąt G T. Tak, oni przyszli e, z dziewięćset sześćdziesiąt, tylko oni przyszli z dziewięćset sześćdziesiąt, e, zanim jeszcze dziewięćset sześćdziesiąt było takie super popularne, tak? Oni, e, wydaje mi się, że tam spędzili e, pierwsze sezony tego królestwa, jak jeszcze tam był właśnie Governor, e, którego też już teraz nie ma i kilku innych graczy, jak jeszcze to nie było takie super, mega, ekstra królestwo, dopiero się gdzieś tam ta dominacja ich zaczynała wtedy.
Jak sobie tak dzisiaj w ogóle o tym wszystkim pomyślę, to jaki to w ogóle by był tytuł, nie? Zostawili dziewięćset sześćdziesiąt, żeby przejść do siedemdziesiąt jeden. Ej, no i co? E, ale to jest właśnie to, że nie dla każdego to imperium jakby super pasuje, tak? No bo wiadomo, że dziewięćset sześćdziesiąt miało te gold chesty, mnóstwo rzeczy. Oni naprawdę mieli d-, wysokiego V I P-a dzięki temu, że właśnie byli w dziewięćset sześćdziesiąt, byli przyzwyczajeni do naprawdę, e, takiego wręcz powiedziałbym zamordyzmu. No a tutaj sobie przyszli na wychillowa-, wychillowane siedem jeden, tak? Gdzie u nas się naprawdę o wszystkim mówiło wprost, e, co było fajne, ale też właśnie to, że mieliśmy takie naprawdę lekkie podejście praktycznie do wszystkiego, co się działo. I coś, co myślę też, y, było dużą różnicą, to po prostu mentalność, tak? Y, I cz-, czas na przykład. Y, też było różnicą to, że nagle dostaliśmy bardzo dużo graczy właśnie z czasu, y, azjatyckiego, a zwykle robiliśmy różnego rodzaju wydarzenia wieczorem, tak? Teraz mieliśmy graczy, którzy przyszli z tych wcześniejszych, e, czasów i dla nich robienie wydarzenia o naszej godzinie dwudziestej, no to były późne godziny nocne dla nich, tak? Więc znowu przestawiliśmy ten czas na godzinę, nie wiem, czternastą, piętnastą, tak żeby oni też mogli w tym uczestniczyć, e, no bo jakby nie było, oni mieli dużo, dużo więcej graczy tak naprawdę, takich aktywnych, którym się chciało, tak? Jeśli chodzi o robienie fortów i tak dalej, e, no tą aktywność ich było bardzo widać i dla mnie akurat to, że przestawiliśmy godziny, w których działy się wydarzenia, to było naturalne, tak? To uważam, że w każdym królestwie powinno być to tak zrobione, że wtedy, kiedy jest najwięcej aktywnych graczy, no to wtedy to robimy, a jeżeli ktoś, y, jest z innej strefy czasowej, no to przykro mi, trudno, tak? Nie da się tego tak zrobić, żeby to było idealnie dla wszystkich. Y, Więc to, y, to była akurat na przykład taka różnica, gdzie absolutnie gdzieś tam podjęliśmy decyzję, czy ja też byłem za tym, żeby, y, żeby to przesunąć, tak? I wydawało mi się, że, e, że coś takiego będzie naturalnego. E, Także to są te różnice, które przychodzą mi tak od razu na myśl, tak? Oni też, jeśli chodzi o, nie wiem, robienie fortów, aktywność i tak dalej, dużo wnosili na pewno takich dobrych rzeczy, dobrych pomysłów, e, jeśli chodzi w ogóle o walkę, tak? No i później też, jeśli chodzi o walkę w K V K, o czym jeszcze powiem na pewno w kolejnych odcinkach, to też było, nie było, bardzo dużo gdzieś tam, e, nam pomagali. Tylko właśnie, e, jeden był zawsze problem i myślę, że on był u nas bardzo, bardzo długo i ciężko mi nawet powiedzieć, gdzie była taka konkretna, gdzie było takie konkretne miejsce, gdzie się skończyło te takie my i wy. Wiecie, o co mi chodzi? Że zawsze oni się odnosili w ogóle do królestwa na zasadzie my, jako nasza grupa azjatyckich graczy, e, z Chin, tam z Hongkongu, czy naszych, naszych znajomych, jak zwał, tak zwał, i stare nasze królestwo, tak, czyli ci nasi. I często też mieli takie zapatrywanie, że, e, ci gracze, którzy byli wcześniej, no to są słabsi, nie walczą tak dobrze i tak dalej, i tak dalej. Wszystkie minusy, wszystko co złe w królestwie, e, to wy, a my to jesteśmy wszystko to, co dobre. No i to oczywiście niedobrze grało. Ja zawsze starałem się, żeby, żeby oni też się odnosili, że już nie ma teraz, że wy jesteście osobno z nami, tylko wy jesteście po prostu my to my. Tak, my to jesteśmy siedem jeden i my mamy was jako mocnych graczy, ale mamy też tych innych graczy, którzy niektórzy też byli bardzo dobrzy, niektórzy byli lepsi od tych, którzy przyszli od nich, bo to też nie jest tak, że myśmy mieli samych totalnie beznadziejnych słabeuszy, bo u nas też była na przykład Elinora. Ech, mieliśmy dobrych graczy, tak? Remos to też był gracz, który był u nas wcześniej. Ej, ja byłem chociażby, tak? Było jeszcze kilku graczy, którzy byli naprawdę spoko i mieli, e, mieli dobre numery, także to, e, to też, e, chciałbym, chciałbym od razu podkreślić, tak? E, że myśmy tam walczyli, no ale nie było nas tak dużo. No jeżeli oni mieli, nie wiem, jeśli chodzi o moc i punkty zabicia, to trzy czwarte królestwa było rzeczywiście ze strefy, e, azjatyckiej, chińskiej, a myśmy już wcześniej mieli też dużo graczy właśnie, e, z tej strefy czasowej, no to wiadomo, że ta ich strefa czasowa była, e, mocniejsza, więc wydaje mi się, że tak te pierwsze rzeczy gdzieś tam się zatarły, myśmy się gdzieś podogadywali w różnych sprawach, czy to było właśnie Mightiest Governor, czy różne inne wydarzenia, jak to, jak to rozegrać i to nawet nam się udało bardzo dobrze. E, natomiast, y, cały czas gdzieś tam mieliśmy problem, jeżeli pojawiała się walka, no i oczywiście największe problemy zawsze wychodzą wtedy, kiedy wchodziliśmy do walki i kiedy nie wygrywaliśmy, kiedy szło ciężko, tak? Wtedy oni mieli pretensje do nas, że my właśnie, wy nie walczycie tak dobrze jak my, tak jakbyśmy my to byli w ogóle dwie różne rzeczy, nie? Nie jest jedno królestwo, tylko znowu się pojawiają te, e, te dwie grupy. Ech, I to na pewno było mocno wkurzające. To było wkurzające i to było długo. Ech, nie, nie, nie dało się tego praktycznie zmienić. Wydawało się, że momentami to się zmienia, wiecie, kiedy, em, kiedy szło dobrze, tak, to było więcej tego, że my super, ale fajnie, fajne królestwo i tak dalej, i tak dalej, że wszystko nam, e, dobrze idzie, ale jak tylko się pojawiły jakieś problemy i to z jednej i z drugiej strony, bo myśmy też oczywiście do nich mieli często jakieś, e, pretensje, to właśnie było też w drugą stronę, tak, że to my, a to wy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. E, także, e, na pewno to jest coś takiego, co najgorzej, najgorzej pamiętam i największe, e, największe różnice. Ale podsumowując jeszcze raz, e, tą migrację, która do nas przyszła, uważam, że to było fantastyczne. Uważam, że to jakby, e, klucz do tego, że siedem jeden jeszcze później trwało i sobie, e, sobie dobrze radziło, e, było właśnie związane, związane z tą migracją. Ech, okej, e, no to chyba tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Na pewno będę teraz starał się częściej wracać do, do tego formatu, bo ja go naprawdę bardzo lubię. Lubię wracać do tych historii, e, do tych czasów, kiedy właśnie ja byłem tutaj królem na siedem jeden, kiedy to królestwo, e, wyglądało zupełnie inaczej. Mam jeszcze taką wrażenie, że wiecie, że, e, ta historia pewnego gracza idzie dalej, tak? Więc ja tutaj wracam się do pewnych rzeczy, które były, a przecież w międzyczasie, e, przeżyliśmy jeszcze naprawdę taki bardzo, bardzo dobry moment. Teraz znowu mamy spadek, a jaki będzie przyszłość, e, zobaczymy. Także, e, także myślę, że tutaj, e, cały czas nie wiadomo, jak to się będzie dalej układało, ale mam nadzieję, że chętnie zaglądniecie właśnie tutaj, e, do historii pewnego gracza. Jeszcze raz zachęcam do posłuchania sobie wcześniejszych odcinków, a z mojej strony na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć!